Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj przekaz na równonoc wiosenną oraz na początek wiosny, czyli co powinniście wiedzieć, co być może się pojawi, albo na co powinniście zwrócić uwagę, zanim zaczniemy. W ogóle dzisiaj będziemy tylko wyroczniami. Nie będę dzisiaj wyciągała tarota, bo czuję, że tylko wyrocznie nam tutaj dobrze podpowiedzą. I dodatkowo co tutaj chciałam powiedzieć, że do końca marca jest w obniżonej cenie mój kurs Transformacja Rzeczywistości dla osób, które chcą samodzielnie pracować z emocjami, blokadami. Są tam też moje medytacje nagrane, między innymi na wyjście z roli ofiary, na poczucie własnej wartości, na pewność siebie i tak dalej, i tak dalej, na blokady do pracy własnej, też jak najbardziej są. Więc można do końca marca, można cały czas wykupywać, tak? Tylko że do końca marca jest w obniżonej cenie, a z początkiem kwietnia dwie rzeczy dodatkowe tam się pojawią, więc tym bardziej zapraszam. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o wstęp i zaczynamy. Macie trzy karty. Tu jest jedyneczka. Ten taki dziennik, zeszyt z piórem. I pokazuję osobno jeden, dwójeczka. To, co Was przyciąga. Nie myślcie za dużo, bo wtedy to już jest wybór z umysłu. To, co Was po prostu przyciąga. To jest Wasze. I tutaj takie pudełeczko. Jedyneczka. Nie odwróciłam. Jedyneczka. Jedyneczka. Co tutaj macie w przekazie? Według mnie to będziecie dostawali bardzo dużo podpowiedzi, wskazówek podczas snu lub już to dostajecie i zwróćcie na nie uwagę, na te sny. Być może zapisujcie je, albo sobie tłumaczcie, spróbujcie je poczuć, co to dla Was oznacza. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to, jeżeli myślicie o tym, żeby napisać jakąś książkę, nie wiem, otworzyć jakiegoś bloga, coś pisanego, chodzi o pisanie, nie mówione słowa, to jest teraz na to czas, żeby coś tutaj stworzyć, napisać. Z innej perspektywy patrząc, to jest połączenie ze swoim wyższym ja i te wyższe ja nam się tutaj też pokazuje. U Was to jest połączenie w ogóle ze sobą, stworzenie tej dobrej relacji ze sobą, a dla niektórych to jest ten poziom wyżej, czyli połączenie ze swoim wyższym ja, słuchanie przekazów od swojego wyższego ja, słuchanie swojego wewnętrznego głosu i być może zapisywanie. Albo ogólnie macie taką podpowiedź, że zapisujcie sobie jakieś pozytywne afirmacje, czy to, co chcecie mieć w życiu. Taki pozytywny sposób na zasadzie ja już to mam, tak? Czyli na przykład jestem w szczęśliwej relacji. Dam taki przykład. Bo tu jest słowo po prostu pisane na tej karcie.
Na pewno będzie dobra ta intuicja i warto tą intuicję jeszcze bardziej pogłębiać i słuchać tego głosu wewnętrznego. I u Was to jest czas na skupienie się w ogóle na wewnętrznym świetle, na pozytywach, na rozświetlaniu jakiejś sytuacji. Na pewno to nie jest czas na zamartwianie się i te karty mogą też podpowiadać, że idzie coś pozytywniejszego do Twojego życia, zwłaszcza dla osób, które miały na przykład jakieś czas przeciwności losu, coś stało w miejscu, to mogą przyjść tutaj rozwiązania. Co dla jedyneczki, jeżeli chodzi o tą równonoc wiosenną i jest karta mocy. No właśnie, będziesz widzieć bardzo wyraźnie wszystko, że wchodzisz w ścieżkę, która jest Ci przeznaczona. Dokładnie tak. Pierwsza to jest karta mocy. To jest... Ja tu czuję coś takiego, że Wy gdzieś tą swoją wcześniej tą swoją moc gdzieś utraciliście, tak? Być może zostawialiście w miejscach, w relacjach, gdzie to zostało tak jakby wykorzystane. Nie macie z tego zwrotu w ogóle, ale to dla Was jest po prostu lekcja, żeby na przykład gdzieś nie zostawiać za dużo siebie i skierować tą energię na siebie. Czyli to będzie takie odzyskiwanie tej swojej mocy. W ten sposób bym powiedziała. Albo poczucie, że to ja kieruję swoim życiem, to ja jestem tym kreatorem, tak ja tutaj tworzę. I dalsze karty mówią o tym, że właśnie dostajesz wyraźny przekaz jakiś, wyraźne wskazówki i będziesz widział lub widzisz już dokładnie, tylko być może nie do końca w to wierzysz, co tutaj jest przed tobą. I to może być w czasie snu właśnie. Dlatego powiedziałam o tych snach, bo ta pierwsza karta też mówi o snach. Zwróćcie uwagę na sny. Nie tylko sny, może to w inny sposób się objawiać. To, że w coś bardzo jasny, klarowny sposób będziecie widzieli, intuicja może być tutaj bardzo mocno, mogą się otwierać jakieś dary jasnowidzenia, jasnoczucia i wy będziecie wchodzili w ścieżkę, która jest wam przeznaczona. Piękna jest ta karta i zobaczycie w ogóle jakąś bardzo jasno zarysowaną ścieżkę dla siebie, być może zawodową, tak? Być może będziecie zmieniać swój zawód, szukaliście wcześniej coś dla siebie, właśnie tej ścieżki i nie umieliście znaleźć, a to się teraz będzie samo klarowało. Bo intencja gdzieś tam wcześniej była wysłana i to może być praca słowem, nawet mówionym, nie tylko pisanym, ale nawet mówionym, ale nie musi być praca słowem. Bo tutaj dla niektórych to jest w ogóle ścieżka, która jest Wam przeznaczona, czyli takie pozytywne wydarzenia, bo nie mówimy o negatywach tutaj. I Wy widzicie bardzo jasno, klarownie tą ścieżkę i pewne rzeczy tutaj się rozjaśniają.
A z drugiej strony to jest ta kariera zawodowa, tak, że może być totalna zmiana w waszej karierze zawodowej, bo wcześniej czegoś szukaliście, nie wiedzieliście do końca, a wiem, że sporo osób takich jest, bo pytacie mnie o to, czym ja mogę się zajmować, tak? Nie wiecie dokładnie, tak? Już wam nie odpowiada to, co robicie, a to samo po prostu będzie tutaj jakby się rozjaśniało w połączeniu, jeżeli wyłączycie się ze swoim wewnętrznym ja. Na co powinniście teraz najbardziej zwrócić uwagę? Macie jakieś rany z dzieciństwa i to Was może stopować w rozwijaniu skrzydeł, na przykład w Waszej karierze zawodowej, w Waszych biznesach, czy w realizacji Waszych planów. Być może już była duża praca, bo ja tu część osób czuję, że macie dużą pracę. To są te rany odrzucenia, porzucenia, zdrady, niesprawiedliwości, upokorzenia. To, co ja robiłam już warsztaty 2 razy, to, co robiłam medytację. I część z Was już być może nad tym pracowała, bo czuję takie osoby tutaj, które pracowały, ale jeszcze trzeba ten proces pogłębiać, bo tam coś jeszcze zostało i to coś Was tutaj stopuje. Albo są osoby, które w ogóle jeszcze nad tym nie pracowały i pora nad tym popracować. I zobaczcie, pod spodem jest to, co mówiłam wcześniej. Soulmate, bratnia dusza, ale to jesteście Wy tą bratnią duszą, bo tutaj karcie chodzi o to, że to Wy jesteście tą bratnią duszą dla siebie i Wy macie najpierw stworzyć ze sobą tą idealną relację, żeby z kimś stworzyć, tak? Albo żeby realizować się w pracy na różnych poziomach. To, co mówiłam wcześniej, połączenie jakby ze sobą. I na co powinniście jeszcze zwrócić uwagę, to weźmiemy z drugiej talii. Jakby klucz macie na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie. Tak, tylko tutaj są jakieś obniżone poczucie własnej wartości, być może jakieś lęki przed pójściem do przodu, niewiara w siebie, niewiara w swoje możliwości. Nad tym popracować, bo to jest, i to jest z dzieciństwa. Powiązane z tymi ranami, co mówiłam. Być może też już nad tym pracowaliście, ale nie ma do końca tutaj 100% jeszcze pracy, więc jeszcze ten proces pogłębić. I czego jeszcze możecie się spodziewać? Jest tutaj potencjał, to sama karta mi wyszła, już Wam pokazuję. Nie, karta nieskończoności potencjału. Spójrz na coś z wyższej perspektywy. Wszystko, co jest w Twoim życiu, co Ci się nie podoba, to jest tylko lustrem tego, co masz w sobie. Jeżeli Ci nie wychodzi w pracy, w Twojej karierze, w związkach, w czymś innym, to jest to tylko lustro tego, co z dzieciństwa zebrałaś, jedyneczko, i nad tym trzeba popracować w końcu i odblokować ten potencjał, bo tutaj jest zgaszony potencjał totalnie i takie blokady mentalne, że czegoś się nie uda, coś jest niemożliwe. A to trzeba odblokować i to jest przed tobą, żeby to odblokować. Tutaj wszystko jest jakby w twoich rękach i jakby te karty pokazują, że za długo już chyba czekałaś, jedyneczko, żeby to odblokować. Czas ruszyć do przodu.
I daj sobie czas też na wszystko, bo to są wszystko procesy. To nie trwa tydzień, miesiąc, 2 miesiące. Ta karta czasu może też mówić, że dla osób, które już długo nad sobą pracują, to ta wiosna może być przełomowa, czyli Twoja cierpliwość zostanie Ci wynagrodzona i piękne rzeczy tutaj mogą przechodzić. Ok, jeszcze wezmę z tej talii jako ostatnią kartę na dopowiedzenie i no, wejdź teraz mocno w duchowość. Będą przychodziły takie doświadczenia mistyczne, spirytualne, duchowe, których wcześniej nie było. Ale teraz to jest czas na duży wgląd w siebie, na ten rozwój duchowy. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o jeden. Dwójeczka. Tu aż ciarki mi przychodzą, bo tu coś idzie większego. To jest karta manifestacji. Zobaczcie, tu jest droga do tej bramy tutaj, gdzie spełniają się wasze marzenia lub jedno, tak? Bo to nie musi być kilku, może być jedno. I teraz tak, wy jesteście na tej drodze. Jesteście. Każdy jest gdzie indziej. Niektórzy są na początku, niektórzy w środku, niektórzy bardzo bliziutko tutaj, ale jeszcze nie ma tej manifestacji. I druga karta to jest karta kreacji. Od ciebie zależy, kiedy tam dojdziesz, bo ty dojdziesz tam, gdzie chcesz dojść. Ale od twoich myśli, przekonań, blokad, które masz. Bo jeszcze tu są blokady, dlatego wy jeszcze nie dotarliście do końca. Jesteście na tej ścieżce, ale nie dotarliście. I czytanie ogólnie dotyczy manifestacji jakiejś intencji, jakiegoś pragnienia. Jeżeli nie macie marzeń, pragnień, intencji, to być może to czytanie nie jest dla was, ale myślę, że większość osób ma. I trzecia karta podpowiada, że ty jakby w dużej mierze znasz rozwiązania, wiesz, co masz robić, ale brakuje ci albo dyscypliny, albo wytrwania w pewnych rzeczach, albo jeżeli już znasz narzędzia na przykład, no to korzystanie cały czas z tych narzędzi. Nie od czasu do czasu, ale również ta karta mówi, że masz jeszcze właśnie jakieś blokady, żeby dojść do tego miejsca tam, osiągnąć ten sukces w spełnieniu tej intencji. Jeżeli nie macie narzędzi, nie wiecie, jak do końca z tym pracować, ale czujecie, że poszliście już do przodu, nawet nie musicie czuć tego, tak? Ale chcecie dowiedzieć się właśnie, jak pracować z intencjami, to zapraszam na mój kurs Manifestacja z poziomu wyższego ja, który można wykupić na mojej platformie z szkoleniami, kursami. On jest cały czas dostępny, więc dla osób chętnych zapraszam. No, weźmiemy najpierw z tej talii i zobaczymy, co dwójeczka powinna usłyszeć. No właśnie, na razie momentami projektujesz coś, czego nie chcesz. Dokładnie to, co Jesteś na tej ścieżce, ale odchodzisz od niej momentami albo stajesz w miejscu, bo projektujesz coś, czego nie chcesz. Dlatego tym bardziej dla osób, które nie do końca znają narzędzia, to zapraszam na ten kurs, bo tam macie dokładnie opisane narzędzia kwantowe, które pokazują właśnie, jak przekierować myśli na to, co chcesz. Więc momentami projektujesz, dlatego jeszcze tam nie doszłaś, dwójeczko, te negatywne rzeczy, bo nie ma w tobie pewnej dyscypliny. I ta dyscyplina właśnie mówi o tym, że ty robisz coś pozytywnego dla spełnienia twojej intencji, a potem projektujesz znowu te negatywne rzeczy. Nie umiesz wytrzymać, nie ma tej dyscypliny, na przykład znasz narzędzia albo sobie medytujesz, a potem nie robisz tego, albo na przykład robisz afirmację rano wieczorem, ale w ciągu dnia myślisz negatywnie, albo co chwilę sprawdzasz, czy to się już spełniło. Albo nie umiesz doprecyzować do końca, czy nie do końca znasz narzędzia. Coś tam wiesz, sprawa kreacji, prawa przyciągania, ale nie do końca. Więc tym bardziej zapraszam na kurs, żeby poznać te narzędzia, a tu macie pójście za śladami innej osoby. Czyli wy macie podpowiedź, a być może to jest to, co przed wami jest, że wy pójdziecie za śladami jakiejś osoby. Czyli albo faktycznie gdzieś pójdziecie na jakiś kurs, szkolenie, pogłębicie swoją wiedzę, albo ktoś wam coś doradzi lub kogoś będziecie obserwować, czy przeczytacie książkę i to jest dużą podpowiedzią, żeby właśnie iść po śladami jakiejś osoby. Lub wy już wiecie, co macie robić, tylko nie robicie tego do końca. Ale to ktoś jest dla was tutaj drogowskazem, żebyście wy zbliżyli się do tej manifestacji i weszli w tą bramę. Co powinniście jeszcze wiedzieć? Dlaczego na przykład? No właśnie, sprawy domowe, z domu rodzinnego. Dlaczego nie możesz czegoś zamanifestować w swoim życiu? To o czym myślisz teraz? To może być fajna relacja, przeprowadzka. Przeprowadzka do Hiszpanii, tak? Czy do Portugalii. Czy nowa praca, czy super zarobki. Cokolwiek to jest, jest to związane z domem rodzinnym. Stamtąd są blokady i ja tu nie będę mówiła, jakie to są blokady, bo u każdego to będzie naprawdę, bo to jest dużo, tak? Ale to jest z domu rodzinnego. Wychodzi. I na to zwróć uwagę. I odblokuj swoją kreatywność. W kreatywny sposób jakby działaj i twórz. Inspirujący też. Czy tutaj momentami może ta kreatywność nie być taka super, albo w ogóle jest przyblokowana, albo jest tylko czasami, możecie mieć takie skoki, że czujecie takie wow, że tu będę coś robił, tu i wy robicie, a potem jest dołek.
Takie coś czuję u niektórych. No właśnie, uwolnij się od czegoś i to są sprawy domowe. I tutaj mi się pokazuje. Zobaczcie, tu jest uwolnienie z tych blokad, z tych przekonań, z tych programów i tu macie poczucie własnej wartości albo wątpliwości, że coś się nie uda, niewiara w siebie, w swoje możliwości. Klucz jest na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie tutaj. Ten klucz jest tutaj. Czy jakby coś było przed wami, a wy do końca tego nie widzicie, tych rozwiązań, tego klucza. Mogą być wasze jakieś lęki, obawy też. Ok. Patrzymy sobie dalej. Co powinna jeszcze ta dwójeczka wiedzieć? Medytuj. Medytuj i wejdź w... Będziesz celebrować, będziesz celebrować, ale ty musisz wejść w tą energię celebracji. Macie kartę medytacji. W medytacji jesteście w stanie dużo zrobić. Tutaj trzeba według mnie z prawem założenia popracować. I różne tu medytacje mogą być z tymi blokadami wewnętrznymi, z intencjami. Myślę, że jedno i drugie. I wy będziecie świętować to, co zasiewaliście. Ale tak jak powiedziałam, kiedy to będzie, u każdego to jest indywidualne podejście, bo są jeszcze blokady. Zobaczcie, tu są ziarenka wysyłane w wszechświat, a tu jest celebracja, czyli świętowanie, czyli coś się udaje. Ale wy macie wejść najpierw w tą energię też, czyli poczuć. To jest to prawo założenia. Czuję, wiem, że to przejdzie, to będzie. I nie wątpię w to. I wy możecie mieć tak momentami, że wątpicie. Raz możecie nie wątpić, ale jeżeli przychodzą wątpliwości, to niestety one mocno tutaj działają. Ale będzie świętowanie, bo tak czuję, że będzie. Tutaj karty też wskazują, że będzie ten sukces, świętowanie i co powinniście wiedzieć, wykorzystujcie na maksa wszystkie możliwości, które pojawiają się w waszym życiu. I to mogą być różne, nie będę tutaj określała, bo u każdego to będzie inna manifestacja, inna intencja. Nie korzystacie do końca z możliwości, z potencjału jakiejś sytuacji. A jeżeli chcecie, żeby coś tutaj się zrealizowało, żebyście świętowali, no to wykorzystujcie szanse, możliwości. Czyli nie skupiamy się na tym, co nie wychodziło, tylko właśnie na potencjale sytuacji. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwa. Trójeczka. Kreacja, twórczość. Dobra. Niektórzy z Was mogą po prostu wchodzić w taką energię twórczą, albo Wy macie przekaz, żeby uwierzyć, że umiecie tworzyć coś pozytywnego w swoim życiu, albo że jeżeli jesteście artystami, to jesteście dobrymi artystami.
Nie musi dotyczyć to artystów, bo ta karta może mówić o tym, że macie teraz uwierzyć, że wy też tworzycie pozytywne rzeczy w swoim życiu, że jesteście w stanie stworzyć, uwierzyć w swoje w ogóle dary, talenty, bo tutaj mogą być osoby utalentowane nie tylko pod kątem jakiegoś malarstwa, czy nie tylko artystyczne, tak? Dużo osób na kanale ma dary takie ezoteryczne, duchowe, spirytualne i wiem, że nie do końca w to wierzycie. W siebie, tak? I w te swoje dary uważać, porównujcie się z innymi, uważacie, że na przykład ktoś jest lepszy, no to teraz jest czas na wiarę w siebie, w swoje możliwości. Jest karta sprawiedliwości i ona jakby w tej talii często mówi o takim odnowieniu, tak? Zrzuceniu starych przekonań, starych nawyków i pójście do przodu. Być może też macie w sobie ranę niesprawiedliwości, dlatego pewne rzeczy Wam nie wychodzą i tą raną trzeba się zaopiekować. A trzecią kartę mam taką, tylko wiecie co, szukam książeczki, bo ja zapomniałam, co ta karta oznacza. No po prostu wypadło mi z głowy. Totalnie zapomniałam, ale pewnie jak spojrzę, to od razu będę wiedziała, co ona tutaj dla Was oznacza. No właśnie, możecie nie wierzyć do końca w siebie, możecie mieć wątpliwości, możecie zafiksowywać się na pewnych rzeczach. Uwolnijcie to. Czekajcie. Możecie za mocno się też starać gdzieś. A to też nie o to chodzi, żeby się starać, bo to trzeba sobie poukładać, co nie oznacza, że nie macie się starać. Żeby to w tą stronę nie poszło, że trzeba tutaj w głowie sobie poukładać. Czyli taka nie do końca wiara albo w tą możliwość wykreowania czegoś pozytywnego, albo w ogóle w siebie, w swoje możliwości. I co jeszcze tutaj jakby trójeczka powinna wiedzieć? No właśnie, coś macie tutaj typowo do uzdrowienia. Być może przez kogoś, tak? Tu jest karta do uzdrowienia. Może być jakiś filar, może być ogólnie wasz sposób myślenia, jakieś przekonania, czy te rany. I wy w bardzo jasny sposób jesteście w stanie jakby coś zobaczyć, co macie w sobie. Słuchajcie też swojej intuicji. To jest też karta intuicji. I podążajcie za jakąś osobą, czy to uzdrowienie może być z pomocą jakiejś osoby, bo to jest typowo podążaj w kierunku, ale po śladach innej osoby, czyli wy możecie pójść na jakiś kurs, szkolenie, przeczytać jakąś książkę, może jakaś osoba was po prostu zainspirować, albo ktoś wam może coś doradzić.
I jeszcze patrzymy sobie tutaj, na co powinniście zwrócić uwagę. Czekajcie, gdzieś ja sobie jedną kartę doczytam. Tu macie kartę mówiącą o tym, że u Was to jest czas na to, żeby nawiązywać pozytywną relację ze sobą, czyli skupić się na relacji ze sobą. No właśnie, to jest czas na przekierowanie swojej wewnętrznej mocy na siebie. Dokładnie tak. Nowe sposoby myślenia, na kreowanie czegoś w swoim życiu. Dokładnie tak. Czyli tu mogą być osoby, które na przykład gdzieś tam starają się za bardzo albo robią coś dla innych i czekają, aż te osoby coś też im dadzą, albo los im da, albo coś samo się zmieni, a to tak niestety nie jest. Nic się samo nie zmieni, jeżeli ty nie zmieniasz sposobu myślenia, podejścia, nie zmieniasz tego, co masz w środku, to czym wibrujesz. I taki jest tutaj przekaz, że to trzeba uzdrowić. Jak ty uzdrowisz siebie, to powoli zaczną się same rzeczy zmieniać i nie trzeba będzie o to walczyć z zewnątrz. I co trójeczka jeszcze powinna wiedzieć? No właśnie, i w relacjach macie zwrócić uwagę. Trójeczka ma taki najtrudniejszy przekaz. W relacjach macie zwrócić uwagę na granice, bo wasze granice mogą być przekraczane. Czyli nie umiecie do końca ustalać granic lub w ogóle. I jest karta pauzy, a to jest tarotowa wieża. Czyli tu są jakieś rzeczy zazwyczaj z dzieciństwa. Tu ta karta mówi o tym, żeby zawalić właśnie te stare struktury, stare programy, zostawić jakiś ból, jakiś żal, jakieś traumy za sobą, ale najpierw to trzeba przepracować. Czyli to jest to uzdrowienie. Patrzę, co już było. To jeszcze weźmiemy z tej talii. Co jeszcze tutaj trójeczka powinna wiedzieć? No nie dostrzegasz pewnych rzeczy, dokładnie tak. Nie dostrzegasz pewnych rzeczy, odwracasz wzrok od czegoś, to są trzy małpki. Jedna ma zasłonięte oczy, czyli nie dostrzega, druga ma zasłonięte uszy, czyli nie chce czegoś słyszeć, a trzecia zamknięte usta, zasłonięte usta, czyli ona czegoś nie mówi. Więc tutaj jesteście mocno w blokadach, ale macie wsparcie. I słuchajcie to wsparcie. To są wasi przewodnicy duchowi. Nie do końca to słuchacie, bo tak czuję, że tutaj dostajecie podpowiedzi, wskazówki od pewnego czasu, ale tego nie robicie. I tu jest przekaz, żeby połączyć się ze swoim wewnętrznym przewodnikiem, żeby medytować na przykład, tak? Skupić się na tym wewnętrznym głosie, a nie zajmować się milionami spraw. Bo ta karta mówi o tym, że wy swoją uwagę kierujecie Na coś, co nie powinniście, albo bardzo chcecie pomagać innym, albo za dużo robicie ogólnie w życiu, tak? Czy siedzicie, nie wiem, na Netflixie, na Facebooku, oglądacie filmy, odwracacie uwagę od swojego rozwoju. O, powiem tak. Czyli niezbyt dobrze gospodarujecie swoim czasem, swoją energią. Jeszcze na sam koniec ostatnia karta jako dopowiedzenie na ten czas równonocy i początku wiosny. No właśnie, zmieni perspektywę patrzenia na coś. Bo tutaj macie klapki na oczach niestety. I dopóki to nie będzie uzdrowione, to nie ruszycie z pewnymi rzeczami, zwłaszcza że Wszechświat was wysłuchał i daje wam znaki, daje wam przekazy, ale nie zrobi za was tej roboty, którą wy macie zrobić. Okej, to tyle. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.